Bliskie spotkanie pierwszego stopnia? Odhaczone. Tak, to już jest ten czas, to jest tak blisko, że już zaczniemy konkretnie rozmawiać na temat spotkań fizycznych i możliwości odbywania ich. Zobacz ten materiał do samego końca ze względu na to, że będę miał tak wielkie niespodzianki. Jestem tak podekscytowany, miałem ciarki na rękach pod kątem tego, jakimi informacjami będę się z Tobą teraz dzielił i w jaki sposób. Na tym materiale będziemy konkretnie mówić na temat spotkania pierwszego stopnia. I to będzie w pierwszej kolejności mówił Bashar na tłumaczeniu Bashara, gdzie jest mowa na temat kroku szóstego zbliżania się do pierwszego kontaktu społecznego eksperymentu, punkt szósty. Zapraszam Cię do poprzednich. I tutaj będzie mówione, Bashar będzie mówił, w jaki sposób praktycznie połączyć się, zobaczyć ten kontakt pierwszego stopnia. Po tym materiale ja się włączę i będę opowiadał o tym, w jaki sposób my już to popraktykowaliśmy jako grupa, jakie było nasze doświadczenie, bo to było naprawdę niesamowite. I trzeci element na tym filmie, niesamowita niespodzianka. To jest pierwszy film 2025 roku, a już tak fajnie się dzieje i tak fajnie sygnalizuje to, co się może dziać za chwilę, że jestem niesamowicie podekscytowany tym, jak się możemy podzielić. Nie będę spoilerował, powiem tylko, możemy zacząć praktykować wspólnie. Ale po kolei. Najpierw tłumaczenie Bashara, potem moja informacja, potem niesamowita niespodzianka. 2025, pierwszy film i być może najmocniejszy na razie, no poza formułą ekscytacji, ale to się rozumie samo przez się. Do zobaczenia za chwileczkę. Miłego słuchania Bashara.
All right, I'll say good day to you this day of your time, and welcome once again
Witamy Was wszystkich tego czasu. Witamy Was jeszcze raz
to the transmission of the Interstellar Alliance Social Experiment, Step 6,
w transmisji Wspólnoty Międzygwiezdnej. Społeczny Eksperyment. Krok 6,
which is titled Gatherings.
który jest zatytułowany Zgromadzenia.
The idea now in Step 6 is connected to what you have already called CE5s, Close Encounters of the Fifth Kind, where you gather together with other like-minded individuals to create communication, connection, and contact from humans up to ETs to do several things that can grab, as you say, the attention of UFOs passing by, to ask them to stop or to show themselves or to demonstrate that they are something different than your airplanes, than your satellites, By maneuvering in certain ways, you know that you do not generally have the technology to exhibit.
Idea teraz w tym kroku to połączenie się z tym, co już nazwaliście CE5, czyli bliskie spotkania poziomu piątego, gdzie wy spotykacie się razem z ludźmi, którzy mają podobne myślenie co ty, by stworzyć komunikację, połączenie i kontakt od ludzi aż do pozaziemskich, do robienia różnych rzeczy, które mogą złapać uwagę UFO, które przelatuje, by poprosić ich, by zatrzymali się, by się pokazali, albo żeby zademonstrowali, że są czymś innym niż samoloty, niż satelity, Poprzez manewrowanie w odpowiedni sposób, gdzie wiesz, że to nie jest technologia, którą my mamy, żeby to nasi robili.
So these gatherings can be either that you find individuals and groups that are already doing this in certain areas on your planet and you can join them, or using your own creative imagination to create such a gathering, to pull together people, initiating a gathering of your own
Więc te zgrupowania mogą być albo znajdowaniem ludzi i grup, które już to robią w odpowiednich przestrzeniach w waszej planecie i możesz do nich dołączyć, albo używaj swoją kreatywną wyobraźnię, by stworzyć takie spotkania, by zebrać ludzi, zainicjować takie zgromadzenia i zademonstrować poprzez
and demonstrating through the flashing of lights.
migające światełka.
Do not use lasers, the flashing of regular lights in patterns, the idea of meditations, reaching out telepathically to ships passing by, to ask them with respect to stop, to show themselves to you, to demonstrate unusual maneuvers, to begin the contact process from your side as well as from our side, to start learning how to initiate the idea of the invitation to create communion, connection, contact, community between humans on Earth and your galactic family.
Nie używajcie laserów. Miganie zwykłymi światełkami w odpowiednich wzorach, w odpowiednich medytacjach, telepatycznie sięgać po kontakt do pojazdów przelatujących, by prosić ich z szacunkiem, by zatrzymali się, by pokazali się wam, by zademonstrowali różne manewry, by rozpocząć kontakt, ten proces z twojej strony, tak samo jak z naszej, by zacząć się uczyć, jak inicjować ideę zaproszenia, by tworzyć komunikację, połączenie, kontakt, społeczność pomiędzy ludźmi na Ziemi a waszą rodziną galaktyczną.
So gatherings are important.
Więc spotkania, zgromadzenia są ważne.
Find a place. Generally speaking, it is best if it is somewhat remote.
Znajdź miejsce. Dobrze jest, jeśli jest w pewien sposób ruchome.
We have before talked about certain areas on your planet, such as Joshua Tree, as being more conducive to receiving interaction from UFOs, UAPs, from our ships, whatever you wish to call them, doesn't matter to us.
Mówiliśmy już wcześniej o pewnych terenach na waszej planecie, takich jak drzewo Joshua, które jest bardziej odpowiednie do otrzymywania informacji i interakcji z UFO, z naszymi statkami. Statki kosmiczne, spodki, jak chcesz je nazwać.
But putting these gatherings together not only builds connection between humans on Earth and ETs, but also connections between the humans themselves with each other, to create communities of similar vibration, to get you all into a similar frequency, to be willing to be open to contact,
Ale zorganizowując się, ale robiąc tego typu grupy, nie tylko budujecie kontakt między ludźmi na Ziemi a pozaziemskimi, ale również połączenie między ludźmi samymi z sobą, by tworzyć społeczności podobnych wibracji, by was wszystkich połączyć z wibracją do otwartości kontaktu,
which is not so very far away.
który nie jest tak daleko od was.
So this is an acceleration, an opportunity with the changing frequencies that now exist on your planet to choose to navigate in the direction of the versions of the parallel reality Earth that will experience contact in the not so distant future.
Więc to jest akceleracja, okazja zmieniającej częstotliwości, która teraz istnieje na planecie, by wybrać, by nawigować w kierunku wersji równoległych rzeczywistości na tej planecie, które doświadczą kontaktu w niedalekiej przyszłości.
In just a few years, it will begin.
Za parę lat to się zacznie.
But this will help accelerate, unify, bond within a similar frequency many humans on your planet.
Ale to pomoże akcelerować, łączyć, zjednoczyć z podobną wibracją wielu ludzi na waszej planecie, jeśli chcecie połączyć się w takie grupy, które już istnieją, albo stworzyć własne grupy.
If you will be willing to undertake the joining of groups that are doing this, or creating your own groups, this Will accelerate that bonding experience.
To wzrośnie, to stworzy te połączenie, to wytworzy szerszą częstotliwość dookoła planety.
This will create a broader frequency around the planet, depending upon how many of you are willing to do this, that can establish the correct frequency to navigate to the versions of Earth that will experience open contact.
Zależy, ile was to zrobi razem, które ustawi odpowiednią częstotliwość, by nawigować w stronę Ziemi, tej rzeczywistości, która doświadczy otwartego kontaktu.
Allow yourself to be creative.
Pozwól sobie, by być twórczym.
Allow yourself to be imaginative.
Pozwól sobie, by być w kreatywności.
Allow yourself to be bold and go forth.
Pozwól sobie na odważne ruchy.
Allow yourself to be connected, to be open, to be willing, to receive, to give, to form the link, to form the bridge between your world and our worlds, between your world and the stars,
Pozwól sobie, by się połączyć, by być otwartym, by być gotowym, by otrzymywać, by dawać, by tworzyć połączenie, most pomiędzy waszym światem a naszym, pomiędzy twoim światem a gwiazdami,
between your soul and our souls, between your spirits and our spirits, between your minds and our minds.
pomiędzy twoją duszą i naszymi, pomiędzy twoim duchem i naszymi duchami, pomiędzy twoim umysłem i naszymi.
Do these gatherings, if you wish, as step 6 of the Interstellar Alliance social experiment, because it involves activity, action, doing.
Zorganizujcie się w ten sposób, jeśli tak chcecie, jako krok szósty wspólnoty galaktycznej, społeczny eksperyment, ponieważ to jest związane z akcją, z działaniem i twoim zaangażowaniem w idei gotowości uczestnictwa w otwartym kontakcie, w społeczności międzygwiezdnej, eksperymencie społecznym, który dostaje Ziemia w prezencie dla ciebie, by pozwolić tobie doświadczyć więcej samego siebie, jak będziesz doświadczać więcej kosmosu, więcej rodziny, która czeka na ciebie właśnie tu i która w końcu może przylecieć na planetę Ziemia, byście mogli zrozumieć, że Ziemia jest waszym domem.
It involves the commitment to the idea of being willing to participate in open contact, in the Interstellar Alliance social experiment being given to Earth, to you, as a gift to allow you to experience more of yourselves as you experience more of the cosmos, more of the family that awaits you out here and that can eventually come to Earth, so that you understand that Earth is your home. Not just the idea of any specific city, not just the idea of any specific country, but that you begin energetically to dissolve the borders and understand that Earth is your home, that you start identifying the entire planet as your home, that you reach out as the entire planet from your home to our homes among the stars.
Nie tylko idea konkretnego miasta, nie tylko idea państwa, ale to powinno się zacząć energetycznie roztopienia granic i zrozumienia, że Ziemia jest twoim domem, że identyfikujesz się cały czas z całą planetą jako twoim domem i że zapraszasz jako cała planeta z twojego domu do naszego domu w gwiazdach.
So gather,
Więc spotykajcie się, cieszcie się tym, zapraszajcie, czujcie nieograniczoną miłość dawania i otrzymywania i zapraszania, zapraszania, zapraszania nas, byśmy wchodzili z wami w interakcję.
enjoy, reach out, feel unconditional love, both in giving and receiving, and invite, invite, invite us to interact with you. There will be more and more each time you do this, a buildup of the frequency and more and more responses until such time as you will know beyond a shadow of a doubt that we are here around your world, interacting with you.
I to będzie za każdym razem coraz bardziej wzmacniające częstotliwość. Coraz częściej będziecie dostawać odpowiedzi, aż do momentu, gdy będziecie wiedzieć bez wątpliwości, że my tu jesteśmy, dookoła waszego świata, wchodząc z wami w interakcję.
sending you love, sending you joy,
Wysyłając wam miłość, wysyłając wam przyjemność.
and that it is our passion and our pleasure
I to jest nasza pasja i przyjemność,
to be welcome into your home as we welcome you into ours.
by przyjść w gości do waszego świata i byście wy przyszli w gości do naszego.
So gather, gather, and gather together.
Więc gromadźcie się, gromadźcie, gromadźcie razem.
We thank you for allowing us to share step 6 of the Interstellar Alliance Social Experiment, and we thank you for your willingness to be of service to humanity and to the cosmos in this way by your participation.
Dziękujemy, że mogliśmy się tym podzielić krokiem szóstym w eksperymencie społecznym 6 Wspólnoty Międzygwiezdnej. I dziękujemy za waszą gotowość służenia ludzkości i kosmosowi w ten sposób. Poprzez Twój udział. Bashar na tym materiale bardzo dobrze to objaśnił, więc tutaj chyba nie trzeba wielce tego tłumaczyć, więc powiem w pierwszej kolejności, w jaki sposób my już to przepraktykowaliśmy, doświadczyliśmy tego, co Bashar tutaj powiedział. Powiem Ci również o tym, w jaki sposób Ty możesz w tym w przyszłości uczestniczyć. Praktycznie w tym, co Bashar powiedział, uczestniczyć w tym. Nie chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby słuchać na ten temat, rozmawiać na ten temat, ale praktycznie wchodzić w te doświadczenie i to będę tutaj informował. Ale w pierwszej kolejności też informacja na temat dla osób, które oglądają ten film pierwszy raz. To jest krok szósty eksperymentu społecznego, jeśli chodzi o zbliżenie się do pierwszego fizycznego kontaktu. W momencie, w którym oglądasz ten film jako pierwszy, pamiętaj, że jest playlista, w której będzie pierwszy od jedynki do piątego kroku. Wszystkie są niesamowicie wartościowe. Na końcu tego materiału jeszcze wielka niespodzianka, na którą ja czekam z niecierpliwością, żeby się z Wami podzielić, więc po kolei w pierwszej kolejności, jeśli chodzi o nasze doświadczenia. Tutaj na YouTubie było parę informacji o tym, że zaczynam pewną społeczność na Messengerze. Tam się pojawiło parę osób, tam po prostu grupka, rozmawialiśmy ze sobą. I w momencie, w którym każdy miał dostęp już do szóstego kroku w języku angielskim, je przesłuchaliśmy i zrozumieliśmy. W tym momencie na tej grupce opowiedzieliśmy sobie o tym, że fajnie byłoby się spotkać. I wiecie, jak to jest w momencie, w którym jest jakakolwiek grupa i się mówi, fajnie by było się spotkać, ale przeważnie temu nie pasuje ta data, temu ta godzina, a on wyjeżdża z rodziną i tak dalej. Tutaj było zupełnie odwrotnie. Umówiliśmy się, było tylko i wyłącznie 8 osób, które zatwierdziły to, że chcą się spotkać. Ustaliliśmy miejsce bardzo szybko i godzinę bardzo szybko. Nie było żadnego problemu, że temu nie pasuje ta lokacja, temu bardziej by pasowało tam. Wspólnie doszliśmy do tego, w jakim to było miejscu. Pojechaliśmy do Złotego Potoku. Rezerwacja na miejsca też poszła bardzo fajnie. Byliśmy w pokoju podzielonym po dwie osoby. Nikt się nie znał, więc w każdym pokoju byłyby pary bardzo fajnie nowych ludzi, z którymi można sobie porozmawiać.
Ale my cały czas siedzieliśmy w grupce i rozmawialiśmy ze sobą na różne tematy. Nikt nikogo nie znał, tylko z tej grupki, która trwała chyba tydzień czasu, a już takie fajne interakcje, takie fajne rozmowy były. I w tym momencie coś mega fajnego się pojawiło. Te osoby powiedziały, ale tu jest fajne, ja zadzwonię po brata, a ja zadzwonię po taką parkę, a ja zadzwonię po jeszcze kogoś innego, więc przeważnie jest coś takiego, że na takie spotkanie umawia się 20 osób, a przyjeżdża tylko i wyłącznie 10. Tutaj umówiło się, zdeklarowało się 8 osób, a w finale było nas 13. I teraz przejdę konkretnie do tej praktyki, bo poza rozmową, myśmy tam byli na niektórzy na 2 dni, niektórzy na 3 dni, na tej zasadzie w piątek przyjechaliśmy. Tam było te pierwsze doświadczenia pierwszego kontaktu, zaraz o nim powiem. Później drugiego dnia tam spędziliśmy cały dzień, spacerowaliśmy po lesie, też było niesamowicie, także mega wartościowy wyjazd. I potem była nocka, też robiliśmy jeszcze jedno spotkanie pierwszego stopnia i następnie na następny dzień rano każdy się rozjeżdżał, więc naprawdę było niesamowicie, takich wyjazdów będziemy robić więcej, ale teraz Ci powiem, co się konkretnie wydarzyło. Grupką Złoty Potok nie jest zbyt popularną miejscowością, jest po prostu tylko i wyłącznie turystyczna. W momencie, w którym nie ma teraz pogody na turystów, więc tam nie ma kompletnie niczego. To jest daleko od jakiegoś centrum większego miasta, to jest na totalnym odludziu. I jeszcze dodatkowo nikogo tam nie ma, tylko i wyłącznie mieszkańcy, a oni siedzą w domu, bo jest zimno. My w nocy wyszliśmy na taką wielką polanę, która wygląda jak idealnie przygotowana pod lądowisko i tam była scena, czyli coś w rodzaju tak jak plac, taki mini, mini, mini Woodstock na zasadzie po prostu plac i scena. My usiedliśmy na tej scenie. Rozmawialiśmy na temat innych cywilizacji, znowu rozmawialiśmy ze sobą, bo to też jest częstotliwość, jej podnoszenie w momencie, w którym rozmawiamy o tym, co za chwilę zrobimy. Każdy miał intencję tego, co się zaraz mniej więcej stanie. Dodatkowo Wojtek, który jest niesamowity i bardzo mocno wspiera wszystkich w tych informacjach. On jest właścicielem, chociaż to brzydko brzmi, właściciel, założycielem grupy Bashar Polska na Facebooku i on tam był też jako taka niespodzianka, nawet nie wiedzieliśmy, że tam będzie. On był jedną z osób, które się nie zapisały, a były i on miał przygotowaną medytację, która jest mega intensywna. Ja tutaj nie będę jej opowiadał całej. W skrócie chodzi o to, że w odpowiednim stanie wyobrażamy sobie naszą galaktykę i schodzimy zoomem w dół, jeśli chodzi o nasz układ słoneczny, potem nasza planeta, potem nasz kontynent, potem miasto Złoty Potok i potem konkretnie te miejsce, w którym jesteśmy i dajemy intencję. To jest miejsce spotkania.
Tutaj jesteśmy, tu na was czekamy, bo według tego, co powiedział Bashar, w tym momencie powinniśmy wstać i machać światełkami w kierunku nieba albo patrzeć się w stronę nieba, bo intencja tego, co mówił Bashar, informuje o tym, że pojawi się na niebie coś, gdzie będziemy jasno w stanie klarownie stwierdzić, że to nie jest samolot i to nie jest jakiś dron, tylko wiemy, że to jest konkretnie to, na co czekaliśmy. W momencie, w którym kiedyś miałem takie doświadczenia, no to w tym momencie światełko było w takich zygzakach, że wiadomo było, że nic innego tego nie wykona. Raz widziałem razem z żoną wielkiego orba, który leciał prosto w naszą stronę i był coraz większy, a potem odleciał w momencie, w którym wyglądało to tak, jakby nas zauważył. Więc było małe światełko na niebie, które leciało prosto do nas, zatrzymało się i wycofało się bardzo szybko. To było też niesamowite doświadczenie i tu chodzi o to, że automatycznie wiesz o tym, że to nie mógł być samolot albo przewidzenie, zwłaszcza jeśli kilka osób to widzi naraz. Dlatego te spotkanie nas tam było, tak jak mówię, 13 osób, potem mogliśmy dzielić się tym doświadczeniem i tak dalej. Ale co się wydarzyło? My mieliśmy oczekiwania, pamiętasz, nie nalegamy na oczekiwany efekt, ale oczekiwany efekt może być. Wstanęliśmy, świeciliśmy latarkami po niebie i patrzyliśmy na niebo, czekając na jakiś znak, czekając na jakiś kolor. A była wielka mgła i bardzo mało było widać w ogóle tego nieba, więc wiadomo, jak chcemy coś zobaczyć, to najlepiej na bezchmurnym, gwieździstym niebie, ale tutaj było zupełnie inaczej. I coś niesamowitego, tak jak powiedziałem, troszeczkę wieś, troszeczkę bardzo, bardzo malutkie miasto, bardzo odległe od cywilizacji, miejsce turystyczne, ale teraz nie jest to przestrzeń turystyczna i nagle w momencie, w którym patrzyliśmy na niebo, z lasu wyszły trzy osoby z latarkami, z czołówkami, więc można powiedzieć trzy światełka wyszły z lasu. Od razu wiedzieliśmy, że to są osoby, które mają na sobie czołówki. I zbliżały się do nas, ale widać było, że nas po prostu miną. I nagle jedna z tych osób powiedziała: nie, jeszcze nie. Te osoby minęły i po prostu na nie tylko tak zwróciliśmy uwagę. I zaraz po nich pojawiły się jeszcze chyba 3-4 osoby też z czołówkami, które też przechodziły. Tylko z tych czterech osób jedna dziewczynka się wychyliła, skierowała się do nas i zapytała, czy to jest to miejsce spotkań. I w tym momencie nam przeszły ciarki po plecach, ale nie zareagowaliśmy, tylko powiedzieliśmy, że nie. Ze względu na to, że myśleliśmy, że to są ludzie, którzy chcą się spotkać z kimś i to jest jakieś miejsce spotkań, ale to nie jest nasze. Potem dopiero zrozumieliśmy, że myśmy dawali sygnał, że to jest miejsce spotkań i tutaj właśnie jesteśmy.
I być może to były pozaziemskie istoty, które przechodziły i nawet się werbalnie zapytały, czy to jest to miejsce spotkań. A myśmy po prostu na to nie zareagowali. I w tym momencie z prawej strony wyszło 36 osób, około 36 osób, wszyscy z czołówkami. W tym momencie ktoś z nas powiedział, że prawdopodobnie to są takie zgrupowania, flashmoby albo coś w rodzaju szukają Pokemonów czy coś takiego. To załagodziło stan umysłowy i już nie było tej ekscytacji, że a co jeśli tak naprawdę to były te istoty, tylko myśmy nie zareagowali. W tym momencie można by powiedzieć, że porażka tego spotkania, ale nie, sukces ze względu na to, że tych spotkań będzie więcej i powiem Ci, w jakim sposób Ty możesz w nim uczestniczyć. I tu już powiem jedną niespodziankę i za chwilę też drugą i powiem Ci o tym, że jeszcze będą niespodzianki w kolejnych filmach, także to jest tak jak mówię, cały czas jestem podekscytowany, cały czas mam tą energię, więc od razu się dzielę tymi informacjami. Takich spotkań będzie więcej, to jest szósty krok i to nie chodzi o to, żeby go zrobić raz, więc będziemy go powtarzać, będziemy jeździć do różnych miast albo do różnych mieścin, do różnych wsi, spotykać się w grupy być może 30 osób, być może tylko 2 osób, być może 100 osób, ale po prostu będziemy razem robić cały krok szósty od początku do końca, jeszcze dodatkowo z jakimś flow, nie wiem, być może ktoś zagra jakąś muzykę na żywo, być może ktoś doda jakieś tańce, jakieś improwizacje ruchu, obojętnie co, ale to będą po prostu niesamowite spotkania. I o tych spotkaniach, więc to jest pierwsza informacja, takich spotkań będzie więcej i będziesz mógł w nich uczestniczyć. Druga informacja o tym, gdzie o tym będę informował. W związku z tym, że to jest takie ważne, to będę mówił o tym na filmach, będę robił shorty na ten temat, będę wysyłał posty na YouTube'a, więc jeśli subskrybujesz, to będziesz widzieć posty, które się pojawiają. Ale dodatkowo, i tu największa niespodzianka, rozpoczynamy społeczność i tam będą szczegółowe informacje na każdy temat. W momencie, w którym teraz współpracuję z Moniką, niektórzy o tym wiedzą, Monika dołączyła do zespołu Źródło Pasji, ona bardzo mocno pomaga i ona podpowiedziała i zrobiliśmy razem społeczność. Czyli teraz wspierając ten kanał poprzez dołączenie do społeczności, bo to jest wsparcie na tej zasadzie, że tam każdy próg jest finansowy i każdy próg, każdy odpowiedni poziom daje Ci różnego rodzaju nagrody ode mnie, prezenty, czy po prostu wdzięczność za to, że tutaj jesteś. W momencie, w którym w przeszłości pisałem jakieś e-booki, robiłem jakieś kursy, mini kursy, w momencie, w którym teraz robię kursy mini, czy duże, czy programy, to one będą dostępne na różnych progach dla osób, które należą do społeczności. Nie mówiąc o tym, że będziesz informowany o tym na bieżąco, jeśli będzie jakiś wyjazd, czy jakaś niesamowita rzecz. Dodatkowo w tej społeczności będziemy się regularnie spotykać na żywo, na tej zasadzie, że na Meetsie albo na Zoomie po prostu będziemy wspólnie pracować. To nie będą spotkania teoretyczne, tam będzie bardzo, bardzo dużo praktyki, doświadczenia tego. W momencie, w którym będą jeszcze wyższe progi, no to w tym momencie te spotkania będą Konkretnie jeszcze większe, warsztatowe. Jest nawet poziom, w którym można się ze mną spotkać 1 na 1 raz w miesiącu, więc będziemy mogli pracować indywidualnie, ale wiadomo, jako grupki większa, większa możliwość. Więc tutaj jestem niesamowicie podekscytowany tym, że mam dla Was aż taką niespodziankę, że 2025 rok, pierwszy film, a już tak bardzo duży krok do przodu pod kątem spotkania pierwszego stopnia, pod kątem naszej społeczności, gdzie będziemy mogli praktykować razem. I to jeszcze nie jest koniec niespodzianek, ze względu na to, że na następnym filmie mam kolejne dwie wielkie niespodzianki, więc ach, świetnie zaczął się ten rok, przynajmniej dla mnie i dla osób, z którymi tutaj jestem, i dziękuję sobie i im za to, że w ten sposób idziemy do przodu. I dziękuję Tobie za to, że oglądasz ten film do końca, za to, że lajkujesz, komentujesz, subskrybujesz, bierzesz udział. Zapraszam Cię do naszej społeczności, zapraszam Cię do filmów odnośnie poprzednich kroków, zapraszam <sighs> Cię do bycia sobą. Do zobaczenia na następnych filmach. Cześć!